I cześć, witajcie z tej strony Yamaha, a to jest kolejny odcinek z przygody z Minecraft i... Olak, sorry. Jak widzicie, mam tutaj taką małe coś, taką moją bazę tymczasową, w której to teraz sobie zmienię, jak to się nazywa, piecyk gdzieś mi się zagubił. Zrobiłem szkołę, piecyka nie wziąłem, gdzieś musiałem go zostawić po prostu. Nagrywam to z rano, tak rano, więc nie dziwcie się za mój głos. Łopatę sobie zrobię. Pomyślałem w tym odcinku, że zrobię, pójdziemy do jaskini, do cave'ów, bo nie mam nic, znowu wszystko straciłem. I no taka jest prawda, muszę iść znowu do cave'ów. Znaczy znowu, no cave'y są fajne. Ogólnie, wiecie, mogę z wami pogadać i takie tam. Ale myślałem, że dzisiaj inaczej trochę zrobimy. Pójdę do cave'ów. Albo nie, nie będę tego robił. Ja chciałem zrobić w przyspieszonym tempie i będę do was mówił, ale to się nie opłaca mi. Dobra, jeszcze drzwi sobie machniemy i idziemy. Jeszcze się przygotujemy ogólnie. Okej. Baza. Baza D? Lol, lol. Dobra, niech będzie baza D. To co weźmiemy, no to na pewno tutaj nowe kilofy. Tam właśnie, nie wiem, zgubiłem tego waypointa. I co do modów, co Luki mi tutaj polecał grać te mody, to muszę najpierw kogoś znaleźć, żeby mi grał te mody, no bo sorry, ja nie potrafię tych modów tak. Wiem, ale wiem, że to się łatwo robi, ale mi nie screenshot wyskakuje, tylko blackshot czy jakoś tak. No błąd po prostu mi, jak wchodzę do gry, to mi błąd wyskakuje. Będzie inaczej to powiedzieć. Wezmę sobie z 10, to przerobię tak na patyki. Jestem teraz na easy. To mi się tam nie przyda, to tak samo.
No i to chyba wszystko. Dobra, to lecimy do cave'ów. Waypoint jest. Tutaj już widziałem jakieś cave'y przy tym. Tu, już widzę. Wejdziemy. Mam nadzieję, że jakiś mutant creeper mi tu nie wyskoczy. Bo będę po prostu zły. Nie wiem, czy się zgodzicie na takie coś. Możecie napisać w komentarzu, czy się zgodzicie na takie coś, że ja bym wgrał sobie... Bo teraz chyba łóżko... Nie wiem, muszę zobaczyć jeszcze z łóżkiem, jak się prześpię, czy będę miał spawn w domku. W tymczasowej bazie. Bo ostatnio jak chciałem się przespać, to nie mogłem, no. I właśnie nie wiedziałem dlaczego. Jak umarłem, jak się przespałem w domku i umarłem, to i tak na spawnie tam w tym punkcie respawnu mnie zrespiło. Takie what the fuck ja miałem. I właśnie jakby łóżko nie działało, to chciałem was się spytać, czy mogę sobie wgrać na chwilę, jak to się nazywało? What? Taki mod, który ma wszystkie komendy. Muszę chwilę pomyśleć. No wiecie, tam można spawna ustawiać siekierką, taki word edit jakby. No i tam też jest komenda spawn. Spawn. Set spawn, no i bym sobie go w domku tylko ustawił. By było mi łatwiej. Tam widzimy zombiaka. Słyszałem o takim czymś, że zombiaka można teraz, było można na ten, albo można, było można, nie wiem, na to mięsko złe, na to zgniłe mięso od zombiaka można ich oswoić, ale nie wiem, czy to prawda. Tak mi ktoś mówił raz, ale nie wiem właśnie, kiedy on mi to mówił i ten, nie wiem nawet, kto to był, lol. To jest jakiś creeperek. No, o, spadło ci się. O, smutno. Dobra, walić. Dobra, lecimy dalej. Mam 99 widzów, więc tak co chwilę sobie będę robił przerwy po prostu i będę odświeżał stronę. Jak będę miał 100 widzów, to zrobię screenshota, bo robię tutaj właśnie z Psiskiem. Psisko mi pomaga zrobić ten specjal cały na 100. I moim zadaniem jest złapać to 100 widzów i zrobić screenshota. Mam to 99 i no jest fajnie. Ja się teraz zamuruję, odświeżę stronę.
No ogólnie to będzie taki ten z okazji 100 widzów i z 4000 tego. Z okazji 4000 wyświetleń filmów, bo mi wbiło też. A dobra, nie mam jeszcze ten. What the fuck? O, ty tu siedzisz. Wybuch. Goddammit, to się przestraszyłem. Tutaj. Ej, wy... Debil. Dobra. Ja sobie w ekwipunku poukładam. Okej, ludzie, jestem. Sorry za to cięcie, ale musiałem Brackiego obudzić, który śpi piętro wyżej, bo mam obiad za 5 minut jakieś. I mam dopiero około 7 minut odcinka, jak robiłem cięcie. Więc my się jeszcze na pewno zobaczymy, jak będę sobie jadł obiad. <laughs> Nie? I tak, co by wam tutaj jeszcze powiedzieć tak ogólnie? Tak, odcinek, nie wiem, 15-minutowy myślę, bo po 15 minutach już nie mam tematu z wami do gadania. Dużo tego żelaza. <clears throat> Dużo tego żelaza właśnie jest. Myślałam, że bedrock, ale spoczko. Na pewno w jaskiniach, jak będzie jakaś duża i podziemia, to będziemy siedzieć dwa odcinki, myślę, do 20 odcinka. I tak, na Skype'ie mi taki jeden miły pan napisał. Pan, dobra, no dziecko, takie dziecko, pan i co jeszcze? Nastolatek, o, będzie może lepiej, nie będę go tutaj obrażał. Napisał, podaj save'a, a do niego, a po co ci save? A nie, on napisał takie coś. Daj save'a w 20 odcinku albo 19. A do niego, a po co ci save? Jak ja tam nie mam nic jeszcze zbudowane, a on do mnie, ale masz ten domek w tamtym, ale masz taki domek ceglany. A on niego, <clears throat> chyba nie oglądałeś odcinka, jak przechodziłem przez portal. I chyba naprawdę mnie nie oglądał, bo myślał, że ja jeszcze mieszkam w tamtym domku. I miałem takie, what the fuck? <laughs> Wtedy mu spokojnie na to wyjaśniłem i tak, no. No. Okej. Dlaczego są teraz cofki? Ja wyłączę coś. To wyłączę. To wyłączę. Okej, jestem. Goddammit, nie rób mi cofek teraz, jak ja nagrywam. Ktoś mi na Skype'ie spamczy.
Dobra, I am. Jarek, nie spam. <laughs> Tak, muszę coś z serwera nagrać, bo tutaj też Firelands już długo nie było u mnie. Ej no, nie psuj mi odcinka. Ej, dobra ludzie, bo ja muszę iść już na obiad. Takim w tym czasie to ja zresetuję Minecrafta i wszystko powinno być dobrze, no bo są takie cofki, że jest szok. Więc ja się z wami żegnam. Komentujcie. Lol. Brr. Fail. Dobra, to cięcie. I okej, jestem. <clears throat> Już po obiadku zresetowałam Minecrafta i dalej mam ten. No dobrze, ale to jest mniejsza, bo za chwilkę, tak za 5 minut myślę, że i tak skończę już odcinek, bo muszę spadać, znaczy idę sobie. I tak, no. Wow, odbiłem się po obiadku. O. Okej. Mamy takie jeszcze 3 minuty nagrania, myślę, i lecę. Dlaczego mam takie te cofki walone? Kansawa. Co goddammit, no. Walić to <clears throat> ten węgiel. Tu już nic nie ma? Nie. Tu byłem. Na dole jeszcze. Okej, ludzie, ja już muszę kończyć. Więc widzimy się w następnym odcinku. Na pewno jeszcze tutaj się spotkamy. Więc ja się z wami żegnam, jeśli... O, gadu gadu. Ale mam lagi, bo włączam jeszcze coś teraz. Jeśli odcinek wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę. To będę wiedział na pewno. I ma być dużo... What the fuck? I ma być dużo wyświetleń pod tym filmem. Oto cześć!